Dlaczego Twoja skóra starzeje się 10 razy szybciej? Oto powód. W artykule odkryjesz, dlaczego skóra może starzeć się szybciej niż się spodziewasz. Zbadamy czynniki środowiskowe, genetyczne oraz styl życia, które wpływają na proces starzenia się skóry. Przedstawimy najnowsze badania naukowe, które rzucają światło na ten problem oraz podzielimy się praktycznymi poradami, jak spowolnić ten proces i cieszyć się młodszym wyglądem na dłużej. Dowiesz się także o ciekawostkach związanych z pielęgnacją skóry i najnowszych odkryciach w dziedzinie dermatologii. Dlaczego Twoja skóra starzeje się szybciej? Starzenie się skóry to naturalny proces, który zachodzi z wiekiem. Jednak wiele osób doświadcza przyspieszonego starzenia się skóry, co może być wynikiem różnych czynników. Oto najważniejsze z nich. Promieniowanie UV. Ekspozycja na słońce to jeden z głównych czynników przyspieszających starzenie się skóry. Promieniowanie UV uszkadza kolagen i elastynę, co prowadzi do utraty jędrności i elastyczności skóry. Zanieczyszczenia środowiska. Smog, dym papierosowy i inne zanieczyszczenia mogą powodować stres oksydacyjny, który przyspiesza starzenie się skóry. Niewłaściwa dieta. Niedobór antyoksydantów i składników odżywczych w diecie osłabia naturalne mechanizmy obronne skóry. Stres. Chroniczny stres wpływa na produkcję hormonów, które mogą przyspieszyć procesy starzenia się skóry. Genetyka. Niektóre osoby są genetycznie predysponowane do szybszego starzenia się skóry. Najnowsze badania naukowe. Badania przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego pokazują, że stres oksydacyjny jest kluczowym czynnikiem przyspieszającym starzenie się skóry. W eksperymentach na komórkach skóry wykazano, że ekspozycja na zanieczyszczenia środowiska i promieniowanie UV znacznie zwiększa ilość wolnych rodników, które niszczą struktury komórkowe. Ciekawostki. Efekt ochronny kawy. Badania wskazują, że regularne spożywanie kawy może mieć działanie ochronne na skórę dzięki wysokiej zawartości antyoksydantów. Sen jako eliksir młodości. Podczas snu skóra regeneruje się, dlatego jego odpowiednia ilość jest kluczowa dla jej zdrowia. Sen jako eliksir młodości. Podczas snu skóra regeneruje się, dlatego jego odpowiednia ilość jest kluczowa dla jej zdrowia. Porady, jak spowolnić starzenie się skóry. Stosuj filtry przeciwsłoneczne. Codzienne używanie kremów z filtrem UV to podstawa ochrony skóry. Zadbaj o dietę. Wprowadź do swojej diety produkty bogate w antyoksydanty, takie jak owoce, warzywa i orzechy. Dbaj o nawodnienie. Picie odpowiedniej ilości wody wspomaga nawilżenie skóry od wewnątrz. Unikaj stresu. Techniki relaksacyjne, takie jak medytacja czy joga, mogą pomóc w redukcji stresu.
Regularne wizyty u dermatologa. Konsultacje z dermatologiem mogą pomóc w monitorowaniu stanu skóry i wdrożeniu odpowiednich działań profilaktycznych. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność.